Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku recenzja bieżni, na którą myślę bardzo dużo osób czekało, z ZIPRO ILUZION. Przejdźmy do krótkiej prezentacji. Prosty, czytelny wyświetlacz, półka na telefon, tablet, miejsce na bidon, łączność Bluetooth z aplikacjami FitShow, sprawdziłem i działa, będzie o tym oddzielny odcinek. Wielkie zaskoczenie, bieżnia połączyła się ze Zwiftem, dwa porty USB i USB-C, szybkie biegi prędkości 3, 6, 9, dodatkowe sterowanie manualne prędkością czy kątem nachylenia pasa na panelu głównym i rączkach, funkcja pauzy. Ciekawostką jest małe pokrętło z minimalistycznym wyświetlaczem jako dodatkowa opcja sterowania maszyną. Moc silnika 2,45 konia, jest to moc szczytowa, ciągła będzie wynosiła około 1,70 konia. Bieżnię możemy rozpędzić do 20 km na godzinę. Maksymalna nośność według producenta wynosi 150 kg. Uważam, że jest mocno przesadzona. Szerokość pasa biegowego 50 cm, długość 141 cm. Iluzion posiada elektroniczną regulację kąta nachylenia. Podniesiemy ją o 14 cm. Długość bieżni u podstawy wynosi 160 cm, szerokość w rączkach 81 cm. Bieżnię w bardzo łatwy sposób możemy sobie złożyć. Podnosimy cały pas do góry i w tym momencie długość u podstawy zmniejszyła się do 85 cm. Mamy tutaj kółka transportowe, możemy sobie bieżnię przerzucić na siebie i tymi kółeczkami po mieszkaniu, po domu ją przetransportować, uważając, jeżeli macie na przykład drewniany parkiet, te kółka, one są dość wąskie i mogą po prostu Wam zrobić takie wgłębienia w parkiecie i go po prostu zniszczą. Bardzo dobrze też jest po prostu pod bieżnię dla bezpieczeństwa podłożyć jakąś matę. Przechodzimy teraz do najważniejszej części testu, czyli sprawdzimy, jak bieżnia zachowuje się przy użytkowniku o mojej wadze 98 kg i wzroście 187 cm. Słuchajcie, sam panel bardzo czytelny, naprawdę ja lubię prostotę. Mam na sobie pas telemetryczny i teraz tak, z moim pasem nie połączyła się ta bieżnia. Łączy się natomiast z aplikacją FitShow i łączy się z Kinomapem i wtedy możecie sobie sparować pas właśnie z aplikacjami. To wszystko działa. Ja sobie kładę telefon na półeczce, żeby sprawdzić, jak będzie wyglądała ta stabilność podczas samego treningu. No i słuchajcie, zaczynamy. Szerokość pasa 50 cm, długość tam chyba było 141. No kurczę, dla mnie w zupełności to wystarcza. Ja się długo zastanawiałem, jak w ogóle robić recenzję tych bieżni, żeby to było szybko, zgrabnie i na temat. No i słuchajcie, jedziemy. 4 km na godzinę.
Nic się nie tnie, pracuje to wszystko bez większych zarzutów. Tutaj mamy to pokrętło, tak, którym możemy sobie też sterować prędkością. Powiem Wam szczerze, że tutaj jakaś była też opcja sterowania muzyką. Ja jestem zdania, że jak trenujemy na bieżni, to albo sobie odpalam wtedy Zwifta, słuchawki, jakaś muzyczka ulubiona gdzieś tam z telefonu i tyle w temacie. Reszta bajerów mnie totalnie nie interesuje. Także tyle. No, to pokrętło. Bardzo fajna opcja, wygodna, jeżeli chodzi też o te szybkie biegi. 3, 6, 9. Brakuje mi jeszcze dwunastki. Fajnie jakby było jeszcze to rozpędzenie z automatu do 12, bo tutaj dajemy dziewiątkę i musimy klikać sobie albo na rączce, albo na panelu, albo ewentualnie tym pokrętłem, tak? Wszystko ustawiać. Lecimy dalej z prędkością, słuchajcie. Dajemy teraz 6 kilo, nie, 6 to będzie za mało. Dajmy ósemeczkę. Ja teraz wykonuję fajne treningi, bo robię, wiecie co, ten mikrofon wezmę do ręki. Robię teraz takie treningi właśnie 6, 8, 10 po minucie i schodzę 6, 8, 10. Powiem Wam tak, 8 km na godzinę, szerokość wystarczająca, mam tutaj jeszcze ogromny zapas. Przez środek tego pasa idzie taki biały pasek. Powiem Wam tak, on jest o tyle fajny, że mniej więcej pilnujemy, gdzie mamy stawiać stopy. Taki wyznacznik. Rewelacyjna opcja. To mi się bardzo podoba. Dalej jest stabilnie, nic się nie tnie. Telefon stoi pewnie. Dajemy teraz dyszkę. No i teraz musimy dać 9 na panelu. I przekręciłem sobie tym pilocikiem na dziesiątkę. Kurczę, dalej jest rewelka. Oj, Zipro namiesza coś w tych bieżniach. Super się na niej biegnie. Powiem Wam szczerze, że na siłowni biegam na takim komercyjnym prekorze. Nie widziałbym różnicy. Jakby ktoś mi zakrył oczy, to bym nie widział różnicy, czy biegnę na takim sprzęcie za 15 tysięcy, czy za 2700. Dobra, mamy 12 km na godzinę. Dalej wyświetlacz jest bardzo stabilny, nic się nie tnie, czuję się mega bezpiecznie. Nie wiem, czy chcę się rozpędzać do większych prędkości. 15. Kurczę. No powiem Wam szczerze, że chyba 15 mi starczy. 17.
I pauza. Zobaczycie, jak się zatrzymuje maszyna. O, dość wolno. Fajnie, że nie ma takiego szybkiego stopu. Można się wtedy zabić albo nabawić kontuzji. Powiem Wam tak. Szerokość pasa, długość wystarczająca. Nie rozpędziłem jej do 20 km na godzinę, bo bym się chyba zabił. Podoba mi się to, że nie ma tutaj osłony na silnik, bo bardzo często przy tych wysokich prędkościach, kiedy chcę coś zrobić na pulpicie, to haczę nogą. Powiem Wam tak. Kurczę, trzeba przejść do podsumowania, bo bieżnia jest po prostu na tą chwilę genialna i ten wyświetlacz jest mega stabilny. Telefon chyba nawet na parę milimetrów nie drgnął na lewą lub na prawą stronę. Lecimy z podsumowaniem. Taki, słuchajcie, byłem zafascynowany tą bieżnią, że zapomniałem w ogóle wspomnieć o tych kątach nachylenia. I teraz tak, jeszcze o rączkach. W momencie, kiedy trzymamy za nie, to zobaczcie, przy moim wzroście sylwetkę mam wyprostowaną. Tutaj się delikatnie czuję, pochylam do przodu, ale jakiegoś tam dramatu nie ma. Ustawmy na połowę, gdzieś tam na ósemkę, bo ona, jeżeli chodzi o swoją skalę, możemy podnosić ją do 15. Ja już jestem cały mokry. Dobra, i mamy prędkość 6 i mam wrażenie, ona już widzę się podniosła w lustrze. Czuję też, że mamy ten kąt nachylenia i ona tutaj, pewnie to widzicie po wyświetlaczu, traci w ogóle na stabilności. W momencie, kiedy ja tutaj stawiam takie, powiedzmy, mocniejsze kroki, no to już zaczyna ten wyświetlacz latać. Jest to tylko w momencie ustawienia kątów nachylenia. Jak jest płasko, to jest mega stabilnie. O. Teraz dam na 15. No i wtedy ta bieżnia jakby traci na stabilności. A zobaczmy, jak to będzie przy jakiejś tam większej prędkości. Dobra, kąt jest maksimum 15, prędkość 9 i teraz już jest stabilnie. Przy bieganiu nie ma problemu, ale kiedy damy sobie na szóstkę, jeszcze raz sprawdźmy, jeśli chodzi o marsz. O, to przy marszu jakoś ten ciężar się dziwnie ustawia i po prostu ta bieżnia wpada w takie drgania. Znaczy drgania, no po prostu wyświetlacz pracuje.
Myślę, że to jest jedyny minus tej bieżni na tą chwilę. Teraz możemy przejść do podsumowania. Słuchajcie, jestem cały mokry, także musiałem zdjąć okulary, bo wszystko ze mnie leci. Fabrycznie nową bieżnię kupiłem za 2700 zł razem z dostawą. Biorąc pod uwagę jakość wykonania, komfort treningu i wyposażenie, jest to mój lider, jeśli chodzi o bieżnię do 4000 zł. Jeżeli macie, czy proponujecie coś lepszego do przetestowania, dajcie proszę znać w komentarzu pod filmem. Minusy. Maksymalna waga, jaką podaje producent, 150 kg, uważam, że jest mocno przesadzona. Jak dla mnie 100-110 kg naprawdę można na tej maszynie już sobie poszaleć. Przy 150 kilogramach myślę, że silnik, pas, blat długo po prostu tego nie wytrzymają. Minus też za to, że w momencie, kiedy sobie ustawimy gdzieś tam od połowy kąt nachylenia, czyli od ósemki, no to ona traci na stabilności, jeżeli chodzi o sam wyświetlacz. Przy chodzeniu, przy bieganiu tego nie ma. Jeżeli biegniemy na płaskim, no to powiem Wam, że naprawdę nie ma jakiejś większej różnicy między tą bieżnią, a na przykład bieżniami właśnie z siłowni, gdzie trenuję na prekorze i spokojnie no, ta bieżnia do takich treningów do 10, myślę, kilometrów z 3 razy w tygodniu w zupełności by mi wystarczyła. Maksymalna prędkość ja jej nie wykorzystuję. 20 km na godzinę jest dla mnie za szybko. Myślę, że ta 12, 13, 14 to już maks, jaki ja mogę wycisnąć z tej maszyny. Tyle. Musicie też pamiętać o tym, że nie są to filmy sponsorowane Zipro czy Morele, mi za to nie płacą, jest to moja opinia. Jeżeli macie też swoje jakieś przemyślenia odnośnie tej bieżni, kupiliście, czy są one pozytywne, czy negatywne, możecie śmiało napisać w komentarzu. Te informacje nie będą usuwane, nawet komentarze jakieś tam negatywne są wtedy podwieszane, żebyście widzieli. Każda nowa osoba, która sobie ogląda film, mogła od razu w komentarzu zobaczyć jakąś negatywną opinię o tym sprzęcie. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.